Cześć, witamy na kanale Husator. Dzisiaj vlog numer 3 z modyfikacji Junak M12 Vintage. Ostatnio pokazywałem w vlogu numer 2, jak wygląda to na serwisie, na jakim etapie już byliśmy. Teraz mamy już efekt finalny, czyli już mamy zamontowany tuningowy tłumik, stelaż, sakwy, bardzo fajny krawat na zbiornik paliwa. No i oczywiście sobie dzisiaj go posłuchamy. Tomek już się nie może doczekać, więc za pośrednictwem naszego kanału YouTube pewnie się dowie i zobaczy, że już skończyliśmy 2 dni przed czasem. A odnośnie tego, ile to kosztowało, jak długo nam to zajęło, kiedy można przyjechać, jak to wygląda u nas, opowiemy w vlogu numer 4, jakby który będzie kończył tą modyfikację. To co, obracamy kamerkę i pokazuję Wam już efektywny plac, serwis, zobaczcie jaki jest przy okazji już ponownie zapchany i mamy naszego Junaczka M12 Vintage. Tak on mniej więcej się prezentuje już po modyfikacjach, czyli mamy bardzo ładne sakwy wybrane już przez Tomasza. Jest stelaż zamontowany, jest zamontowany wyglądający jak oryginał tłumik i mamy zamontowany zbiornik na pas na zbiornik paliwa. On jest bardzo szeroki. Kwestia gustu, czy to się podoba, czy nie. No i oczywiście mamy akcesoryjny uchwyt na telefon typu RAM. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie sobie jeszcze raz. Jest to bardzo delikatny, taki można powiedzieć lifting, odświeżenie, dodanie jeszcze temu charakteru, takiego typowo vintage. Sakwy poprawią funkcjonalność. Jeśli chodzi o jakiś tam zbiornik, na zbiorniku paliwa będzie miejsce, gdzie by na przykład telefon, można włożyć telefon. No i dodatkowo założyliśmy uchwyt typu RAM, ale już z ładowarką USB, więc na pewno będzie można śmiało się wpiąć i sobie podładować telefon. To co, odpalamy teraz motocykl i zobaczymy i usłyszymy sobie, jak to brzmi. Stacyjka. Odpięliśmy oczywiście czujnik podpory bocznej, żeby można było go na podporze bocznej odpalać. Zobaczcie i usłyszcie, delikatny tuning, poprawiający wygląd, funkcjonalność. No i przede wszystkim dźwięk. Już praktycznie z metra czuć pracę tłoka. Jest wyrzucane te spaliny i naprawdę fajnie to brzmi. Zaraz go sobie troszeczkę podkręcimy.
I posłuchajcie sobie. Powiem szczerze, na wolnych obrotach brzmi to bardzo ładnie, dodaje totalnie innego charakteru temu motocyklowi, więc wszystkim, którzy już zakupili, zachęcamy do tego typu modyfikacji. Wszyscy ci, którzy chcą kupić, przypominam, ostatnia sztuka została z dostawy 2021, z tej najnowszej dostawy w Euro 5. Będziemy pokazywali przy złożeniu, jak to wygląda. Niczym się to oczywiście nie będzie różniło. No i można jeszcze zakupić u nas bezpośrednio z transportem pod dom. Można od razu zażyczyć sobie taką modyfikację, jak pokazaliśmy przed chwilą. Dziękuję za poświęcony nam czas. Krótki vlog, ale mam nadzieję, będzie się Wam podobał. Przede wszystkim miłośnikom Junaka M12 12 Vintage. Zachęcam do przede wszystkim udostępniania tej treści. Daj lajka, daj polubienie i oczywiście daj subskrypcję naszego kanału. Tych filmów teraz już będzie na pewno systematycznie więcej. Do zobaczenia, miłego, miłego wieczoru i dnia. Nie wiem, o której porze będziecie oglądać. Trzymajcie się, cześć.